Czy drugi poród jest łatwiejszy niż pierwszy? Tak. Dzięki za oglądanie. A serio, cześć, tu Kajmanowa. Zapraszam Was na story time o moich porodach. Bardzo możliwe, że część z Was zada sobie teraz pytanie, po co w ogóle kręcić filmy o porodach? Czy to nie jest zbyt intymny temat, czy nie powinien zostać tylko dla nas, tylko w naszych głowach i w naszych wspomnieniach? Ja osobiście jestem taką osobą, która bardzo nie lubi sytuacji, w których nie wie, co ją spotka, co ją czeka. Nie lubię nieznanego, nie lubię <laughs> nowych sytuacji. I wiem, że część z Was też jest taką osobą. Jesteście takimi osobami, więc bardzo możliwe, że film takiego typu dla tych z Was, które są w ciąży, będzie po prostu ukojeniem, zbawieniem, bo będzie możliwością na przygotowanie się na różne scenariusze i właśnie zaspokojeniem tej potrzeby, żeby wiedzieć o sytuacji, w której się znajdziecie, jak najwięcej, żeby móc się na różne scenariusze, sytuacje przygotować, przynajmniej psychicznie, mentalnie i w głowie. Druga sprawa, to wiem, że też jest bardzo dużo osób takich ciekawskich, które po prostu są ciekawe, jak to u kogoś było, ale też takich, które interesują tematy takie medyczne, okołomedyczne. Ja też jestem taką osobą, nawet jeszcze długo przed ciążami, przed porodami, ja po prostu materiały takiego typu, powiedzmy okołomedyczne, oglądałam z zaciekawieniem i z zainteresowaniem. Zachwycałam się nad tym, do czego ludzkie <laughs> ciało jest zdolne i jak to wszystko może wyglądać. Więc tak naprawdę dla tych z Was, które są ciekawskie, dla tych z Was, które lubią takie tematy okołomedyczne i dla tych z Was, którzy potrzebują w sobie zaspokoić tą potrzebę, żeby wiedzieć jak najwięcej o tym, co Was czeka, możliwe, że już wkrótce, powstaje też ten film. Także zapraszam, story time właśnie o moich porodach. To, co bardzo możliwe, że jeżeli jesteście w ciąży, Was niepokoi i co zajmowało moją głowę przez całą w zasadzie pierwszą ciążę, a szczególnie jej końcówkę, to była myśl o tym, że przegapię, że już rodzę. I również bałam się, że w ogóle urodzę przedwcześnie. Jakoś tak sobie wkręciłam to, że na pewno urodzę wcześniej. I słuchajcie, 5 minut przed, 5 minut chciałabym, <laughs> 5 dni przed planowanym terminem porodu rano dopadły mnie regularne skurcze. I to skurcze krzyżowe, ból taki, którego nie możecie z niczym pomylić i absolutnie nie da się tego przegapić, że to już się zaczęło. Także o to bądźcie spokojne. Nie da się tego przegapić, <laughs> nie da się nie zauważyć, że rodzicie. Także tutaj luz w tym temacie, nie ma się o co tak naprawdę martwić.
Ja w ogóle ostatnie dni, tygodnie ciąży miałam o tyle paskudne, że miałam straszne bóle nóg i tak naprawdę nie spałam całe noce. Też miałam różne skurcze przepowiadające, które już pod koniec się pojawiają coraz częściej, więc i z tego stresu, i z tego bólu, z tych skurczy i bóli nóg, no to po prostu nie spałam, więc byłam wykończona, niewyspana, a rano dopadły mnie skurcze, od razu regularne co 7 minut, co 5 minut i właśnie jak dojechałam do szpitala, a tak naprawdę te skurcze od razu były tak regularne, ja wiedziałam, że już rodzę i trzeba się zbierać do szpitala, więc nie zwlekałam z tym, tylko się ogarnęłam i wyruszyliśmy do szpitala. I w szpitalu byłam, kiedy te skurcze były co 5 minut. I w szpitalu oczywiście te skurcze zwolniły. To się podobno często zdarza, że nagle one się zaczęły pojawiać coraz rzadziej i rzadziej. No ale zostałam przyjęta na izbę przyjęć i tutaj ciekawa rzecz, którą <laughs> może te z Was, które chcą być na wszystko właśnie przygotowane, może dla Was to będzie ważne, że ja, słuchajcie, byłam bardzo dobrze spakowana, przygotowana, miałam wszystko przygotowane i myślałam, że wejdę na tą izbę przyjęć, dam im wszystkie papiery, wszystkie dokumenty, które potrzeba i oni ode mnie nic nie będą chcieli, zaprowadzą mnie na porodówkę i będę rodzić. Natomiast w tych skurczach, w tym stresie, w tym bólu dostawałam od pani na izbie przyjęć pytania typu data pierwszej miesiączki, numer niby do pracodawcy i uwaga, co było dla mnie szokiem i hitem totalnym i do tej pory jest, to był, musiałam im podać numer telefonu do przychodni, do której zapiszę swoje dziecko. Absurdalne, żeby wymagać tego na izbie przyjęć od kobiety w bólach i rodzącej, no ale tak to było. No i na izbie przyjęć oczywiście wykonane KTG. Może nie każda z Was wie, KTG to jest takie badanie, gdzie są przykładane takie czujniki do brzucha i ono mierzy zarówno tętno pracy serca dziecka, jak i częstotliwość i siłę skurczy macicy. Więc to KTG, czyli leżycie i ono tam trwa chyba z pół godziny. Badanie USG, gdzie jest też szacowana waga płodu, jego położenie i badanie ginekologiczne. No i właśnie wtedy zostałam skierowana na salę przedporodową. Tam nie mógł być ze mną mój partner, tylko musiałam tam być sama. No i wchodząc do tej sali, to jest kilka łóżek oddzielonych od siebie kotarami, widziałam wchodząc jedną panią, która sobie leżała, przypięta właśnie do KTG i przyglądała gazetę. I ja już tam leżąc pod tym KTG miałam skurcze tak bolące, że chciałam umierać, uciekać i po prostu płakałam, leżałam z tymi skurczami, pomiędzy nimi przysypiałam, ale było mi bardzo ciężko, byłam przestraszona, no i też taka zestresowana, że jestem sama. I niesamowicie, ale to niesamowicie, to co bardzo, bardzo pamiętam właśnie z tego czasu i jedno z takich silniejszych <laughs> wspomnień paradoksalnie z całego mojego porodu, to jest dźwięk Szelest przekładanych kartek gazety. Właśnie tej pani, która tam za tą kotarą leżała, sobie tą gazetę czytała. I ja byłam tak wkurzona, że mnie tak boli, że ja tutaj umieram, a ktoś za firanką czyta sobie z nudów gazetę. Gdzie tu jakaś sprawiedliwość, gdzie tu jakikolwiek po prostu sens tej sytuacji, no była absurdalna. Ja byłam totalnie, totalnie wkurzona na tą kobietę, że jej nie boli i ona jest w stanie czytać gazetę, a ja nie. No i tak tam przeleżałam, nie pamiętam ile, 2-3 godziny, jakoś długo w moim odczuciu. Przyszedł do mnie lekarz, który oznajmił mi, że podejrzewają, tak szacują, że dziecko będzie stosunkowo duże w porównaniu do mojej budowy i postury i moich kształtów, ale że jeżeli zależy mi na porodzie siłami natury, no to będą mi pomagali, zrobią wszystko, żeby ten poród w ten sposób się skończył. I zostałam przeniesiona na salę porodową, gdzie mogłam być z partnerem. I tam już poprosiłam o znieczulenie. Do znieczulenia przyszedł oczywiście anestezjolog, zrobił wkłucie w kręgosłup, to jest znieczulenie zewnątrzoponowe. No i co jakiś czas tam do mnie zaglądali, czy już mnie nie boli, czy mnie nie boli. No mnie boli, mnie boli, mnie boli. <laughs> Ból był straszny i koszmarny i nie będę Wam tu ściemniać, że to nie boli, bo oczywiście, że boli i to chyba nie ma wyjścia, żeby nie bolało. I postanowiono, że po prostu podadzą mi jeszcze raz to wkłucie jakoś tam wyżej, niżej, nie pamiętam dokładnie. Natomiast wkuli się w inne miejsce, przyjmując, że to pierwsze znieczulenie zostało źle podane. I jak podali mi to drugie znieczulenie, to jak nagle to uderzyło, jak <laughs> nagle mi to znieczulenie złapało, to byłam znieczulona aż za bardzo. Natomiast to była chwila wytchnienia, rzeczywiście nie bolało i mogłam po prostu sobie troszkę odpocząć, a nawet się chwilę przespać. Nikt mi tego do końca wprost nie powiedział, ale ja już później analizując wszystko i sobie też czytając różne rzeczy, podejrzewam, że ta podwójna dawka znieczulenia w ten sposób na mnie zadziałała, że niestety cały poród spowolniła, czyli rozwarcie nie postępowało tak, jak bym tego <laughs> oczekiwała i się spodziewała i chciała. Skurcze trochę zwalniały i spadało tętno Stasia dosyć znacznie, więc jeszcze nie panikowali, jeszcze nie byłam kierowana na cesarskie cięcie, tylko podawano mi tlen, przebito mi pęcherz płodowy, żeby sprawdzić kolor wód, czy tam jest wszystko ok, czy nie trzeba szybko reagować. I została mi podana oksytocyna, żeby te skurcze postępowały i żeby po prostu ten poród przyspieszyć. Tak przyspieszyli, przyspieszyli, że stosunkowo szybko Przeszliśmy już do tej drugiej fazy porodu, czyli do już bóli partych, do parcia. I trwało to 40 minut, gdzie tak naprawdę ja sama już czułam, że tracę siły, no bo i ta nieprzespana noc wcześniej i od rana te skurcze i te bóle, no i te 40 minut intensywnego parcia, które nic nie dawało, chociaż wiem, że są kobiety, które tą drugą fazę porodu mają i kilkugodzinną, więc to też nie jest jakoś tam bardzo dużo, te 40 minut. No ale mnie totalnie wykończyły i też ja czułam, że to nie wyjdzie i położna też czuła, że po prostu no to się nie uda i postanowiono, że zostanie użyty próżnociąg. I to jest też powód, dlaczego ja zdecydowałam się w ogóle Wam opowiedzieć historię mojego porodu, ponieważ tak jak Wam mówiłam, no mnie te tematy ciekawiły, więc ja gdzieś tam śledziłam różne gdzieś tam wpisy, blogi, właśnie filmy o porodach i nigdzie się nie spotkałam, nie natrafiłam na temat próżnociągu. Gdzieś tam czytałam, chyba raz czy dwa gdzieś widziałam w ogóle takie hasło próżnociąg, no natomiast nie wiedziałam totalnie, jak to będzie wyglądało. A procedura wyglądała w ten sposób, że już był to poród zabiegowy, więc musiałam zostać sama, bez partnera. Zostało nacięte krocze, został opróżniony mi pęcherz poprzez taki cewnik jednorazowy i lekarz przyłożył po prostu taką przyssawkę do głowy dziecka. No i ja parłam, a lekarz delikatnie po prostu tą główkę przytrzymywał, dzięki czemu ona się nie cofała, nie uciekała i po prostu pomógł mi tą główkę urodzić. No i w ten sposób przyszedł na świat mój synek. Dopiero się wtedy okazało, że było winięty pępowiną wkoło głowy, wkoło czoła w ten sposób, że sama nie dałabym rady go urodzić, bo po prostu on się przez tą pępowinę cofał i nic by z tego nie wyszło. Natomiast udało się i w ten sposób przyszedł na świat mój syn. 3710 gramów, 55 centymetrów szczęścia. No i też po porodzie dowiedzieliśmy się o jego wadzie wrodzonej, ale to jest temat na osobny film, bo na pewno chcę też Wam tą historią się podzielić, żeby też skorzystali inni rodzice dzieci właśnie z taką wadą. Także poród dosyć szybki, bo od tych pierwszych takich już regularnych skurczy do urodzenia minęło 7 godzin, około 4 godzin już na sali porodowej, także szybko. Później były trochę komplikacje, jakieś tam krwotoki, krwawienia, więc na sali porodowej z dzieckiem musiałam być w zasadzie 4 godziny, nie takie standardowe 2. No i to były najpiękniejsze 4 godziny mojego życia, pełne emocji, euforii i to jest niezapomniane, niezapomniane uczucie. Także tak Skracając tą historię do, w moim odczuciu, absolutnego minimum, przyszedł na świat mój pierworodny syn Stanisław Albert. No i tutaj możemy już przejść do tematu drugiego porodu i tego, co też zawarłam w tytule, czy drugi poród jest łatwiejszy, bo też chciałam na to Wam zwrócić uwagę, jeżeli stoicie właśnie przed już tym czasem, kiedy może drugi poród się pojawi, znaczy nastąpi, <laughs> kiedy drugi poród nastąpi. I jeżeli macie może złe wspomnienia z pierwszego porodu, może gdzieś tam coś poszło nie tak, jak chciałyście, to chciałam Was pocieszyć i w moim odczuciu mam takie przekonanie, że tak, drugi poród jest łatwiejszy. Oczywiście też nie zawsze i pewnie to nie jest regułą, ale zmierzam do tego, że mam wrażenie, że drugi poród jest łatwiejszy, dlatego że nie jesteście pierworódkami, więc jesteście lepiej traktowane. I ja mój pierwszy poród wspominam mimo wszystko bardzo dobrze, chociaż było kilka rzeczy, które gdzieś tam mogło zostać inaczej przeprowadzonych, to tych plusów było zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Więc ja w tym ostatecznym rozrachunku byłam na tyle zadowolona z pierwszego porodu, że drugie dziecko rodziłam w tym samym szpitalu. Natomiast mimo wszystko uważam, że chociaż przy pierwszym porodzie byłam naprawdę dobrze potraktowana, to uważam, że drugi czy każdy kolejny poród będzie dla Was łatwiejszy, bo personel medyczny będzie Was lepiej traktował. Mimo wszystko. Jeżeli mówicie, że boli, jeżeli mówicie, że coś Wam się wydaje, że czujecie, że musi być tak, musi być inaczej. Jeżeli jesteście pierworódkami, personel medyczny może Wam nie do końca wierzyć, tak mam wrażenie, że może gdzieś mają z tyłu głowy myśli, a skąd to możesz wiedzieć, <laughs> co Ty wiesz, nigdy nie rodziłaś, a jeżeli będziecie rodziły drugi już raz, to będzie łatwiej, przynajmniej pod tym względem, że będziecie pewniejsze siebie, że właśnie jeżeli powiecie, że tak, boli cholernie i wiem, że na przykład potrzebuję pomocy, znieczulenia, czegokolwiek, to nikt Was nie będzie pytał, a czy na pewno i się zastanawiał, czy to już są takie bóle, których nie można wytrzymać, bo może nie wiecie, że może boleć jeszcze, jeszcze bardziej, bo po prostu już to przeżyłyście i będą Wam bardziej ufać, będą Was bardziej słuchać, więc pod tym względem wydaje mi się, że można być spokojnym o drugi poród. I też Wy jesteście pewniejsze siebie, też wiecie już, co Was czeka, jak się w pewnych sytuacjach zachować, jak sobie pomóc, jak sobie ulżyć, więc uważam, że będzie łatwiej. No i przechodząc do sedna, drugi poród, 6 dni po terminie. I znowu podobny scenariusz, czyli regularne skurcze co 7 minut, co 5 minut. Jak dojechałam do szpitala, to były już co 2,5 minuty. Znowu bóle krzyżowe, mocne, intensywne.
I znowu ta sama sytuacja na izbie przyjęć, USG, KTG, badanie ginekologiczne, standard. Tutaj już nie musiałam podawać dziwnych różnych danych, bo już mieli moje dane w systemie swoim, <laughs> więc nie pytali mnie o numer przychodni, o numer telefonu do przychodni. I już od razu zostałam bezpośrednio skierowana na porodówkę, na salę porodową. My też wspominaliśmy, idąc na tą salę z moim partnerem, że tutaj rodziliśmy naszego syna, więc że ta sala była wolna, to trafiliśmy na tą samą salę. Mogłam skorzystać z prysznica, trochę sobie ulżyć w tych bólach, w tych skurczach. Natomiast znowu powtórzył się ten sam scenariusz, czyli tętno zaczęło spadać, więc znowu zostałam przykuta do łóżka, bo chyba nie wspomniałam wtedy w tym opowiadając o pierwszym porodzie, że ja musiałam już odkąd tętno spadało cały czas leżeć i być non-stop podłączona do KTG, bo wcześniej, jeżeli możecie iść pod prysznicem, gdzieś się ruszać, to położna co chwilę przychodzi i Wam przykłada takie KTG, takie przenośne, po prostu sprawdza i odchodzi, wychodzi. Ale że już to tętno spadało, to musiałam non-stop leżeć, być przykuta do łóżka i mieć non-stop KTG, więc nie spełniło się ponownie moje marzenie o tym, żeby móc podczas porodu skorzystać czy z drabinek, czy z piłki, czy z wanny. Tylko udało mi się być trochę pod tym prysznicem, a później zostałam już przykuta do łóżka. To rozwarcie jeszcze nie było na tyle duże, żeby móc mi podać znieczulenie, a później to się nagle tak wszystko szybko <laughs> potoczyło, że było już za późno, żeby to znieczulenie mi podać. Więc córkę urodziłam już bez znieczulenia. Dostałam tylko taki ciepły termofor na krzyż, to mi trochę dało ulgę w tych bólach krzyżowych. No i szczęśliwie, szybko, też z nacięciem, ale szybko, bo to było 17 minut drugiej fazy porodu i parcia i pojawiła się na świecie moja córka, ważąc 3,880, mierząc 55 cm, zdrowa. I znowu jakieś te małe komplikacje krwawienia. 4 godziny wspólne na sali porodowej, najpiękniejsze w moim życiu. I przyszła w ten sposób na świat moja córka Zofia Karolina. I tak naprawdę dzielę się z Wami tymi historiami właśnie po to, żeby na pewne scenariusze Was przygotować, jeżeli czujecie, że tego potrzebujecie i chcecie poznać różne historie. Po to, żeby też gdzieś tam zapisać sobie tę historię w pamięci i mieć to na pamiątkę, chociaż nigdy nie zapomnę tego, to są naprawdę piękne chwile.
No i też trochę taką ciekawość zaspokoić Waszą i jakieś tam może ukoić stresy i nerwy, jak to będzie wyglądało przy drugim porodzie. To, co jeszcze chciałam powiedzieć, taki dodać od siebie, to to, że mówi się często, że ból porodowy się zapomina. Guzik, prawda, ja nie zapomniałam. Bolało to strasznie i nie wyobrażam sobie to zapomnieć, bo to był najgorszy ból, jaki w życiu przeżyłam, więc chyba tego nigdy nie zapomnę. Z ciekawostek, jestem też ciekawa u tych z Was, które już rodziły, czy miałyście podobnie, ale wspomnień mam bardzo dużo, pamiętam bardzo dużo szczegółów, chociaż od pierwszego porodu <clears throat> minęło 2,5 roku, ale to, czego nie pamiętam ani przy jednym, ani przy drugim porodzie, to nie pamiętam płaczu dziecka. To znaczy pamiętam, jak mi położono na pierś dziecko, pamiętam całą sytuację, widzę to teraz przed oczyma, natomiast widzę to zupełnie bez dźwięku. Także nie pamiętam ich pierwszego krzyku, pierwszego płaczu. Jeżeli chcecie się podzielić swoimi historiami, może komuś dodać otuchy, może właśnie po to, żeby ktoś mógł zaspokoić swoją ciekawość i się przygotować w głowie na różne sytuacje. Więc jeżeli chcecie się podzielić swoimi historiami, no to zostawcie je w komentarzu. Ja każdy komentarz czytam, staram się na każdy komentarz odpowiedzieć, więc będzie mi niezmiernie miło, jeżeli będziecie chciały właśnie swoimi jakże pięknymi, cennymi i intymnymi historiami się ze mną, z nami podzielić. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Jest mi niezmiernie miło, że jesteście tu ze mną. Bardzo dziękuję za odbiór poprzedniego, tego pierwszego po powrocie filmu. To, jak urosło mi serce, jak jestem szczęśliwa i jak Wam dziękuję za każde wyświetlenie, za każdy kciuk w górę i za każdy komentarz, to wiem tylko ja i nikt z Was nie jest w stanie sobie wyobrazić, jak jestem bardzo szczęśliwa i jak jestem bardzo usatysfakcjonowana z tego, że mam tak cudownych widzów. Na Instagramie zdecydowaliście, że ten film pojawia się jako pierwszy, a już następny ta kolejna historia, którą czuję, że muszę opowiedzieć, żeby podzielić się nią z innymi rodzicami, którzy być może zostali obarczeni taką diagnozą, jaką my ze Stasiem. To będzie historia naszej drogi i walki o zdrową nóżkę, czyli historia Stasia i cały temat jego wady wrodzonej, czyli stopy końsko-szpotawej. Na ten film zapraszam Was już wkrótce, a dzisiaj dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia następnym razem. Buziaki. Pa!